Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Witam Was w kolejnym filmiku na temat islamu. Dzisiaj chciałam pokrótce omówić surę Fatihę, przetłumaczyć na polski. Nasi polscy muzułmańscy uczeni zrobili to dla mnie i ja chciałam tylko Wam to w filmiku przedstawić. Mianowicie podstawowe znaczenie wyrażenia Al-Fatiha jest surą otwierającą Koranu, kluczem tak zwanym, co można odnieść się do tego, że ta sura jest w Koranie pierwszym rozdziałem recytowanym w całości w modlitwach salat lub, salat lub naz- nazywamy też to namazem. Sposób, w którym służy jako otwierająca dla wielu funkcji w codziennym życiu islamu. I tutaj zacytuję Wam po polsku surę Fatihę. W imię Boga miłosiernego, litościwego, chwała Bogu, Panu światów, miłosiernemu i litościwemu, Królowi Dnia Sądu Ostatecznego. Oto Ciebie czcimy i, i prosimy o pomoc. Prowadź nas drogą prostą, drogą tych, którzy obdarzyliśmy dobrodziejstwem, nie zaś tych, na którym za, zagniewany i nie tych, którzy błądzą. I tutaj jest ta sura Fatiha w języku polskim. My używamy w języku arabskim zawsze do modlitwy, no ale żeby wiedzieć, jakie to jest znaczenie tej sury, co znaczy, bo, bo nie każdy zna język arabski, także dla początkujących myślę, że to jest bardzo dobre, <coughs> żeby po prostu wiedzieć, co znaczy i co się modlimy. Modlimy się do Allaha subhanahu wa ta'ala, zawsze nasze modlitwy kierujemy do Allah subhanahu wa ta'ala. Eee, prosi, prosimy Allah subhanahu wa ta'ala, by obdarzył nas hidają, da, dał nam błogosławieństwo. Eee, I love you. Dada.